Moi rodzice zrozumieli, że ich leniwy syn tak naprawdę ich utrzymywał. Jadłem śniadanie, kiedy mama podeszła i wytrąciła mi z rąk miskę płatków. Rozbiła się na podłodze, mleko rozprysło się wszędzie. Przestań kraść nasze jedzenie, pasożycie! Wrzasnęła. Od teraz kupujesz swoje zakupy spożywcze albo nie jesz. Kropka. Stałem w szoku, cały oblany zimnym mlekiem i chrupkami. Od lat używałem zniżki pracowniczej w sklepie i większość zakupów pokrywałem z własnej kieszeni. Nigdy nie pomyślałem, że muszę im to mówić. A teraz nagle jestem pasożytem, darmozjadem. Nic nie odpowiedziałem, tylko w ciszy posprzątałem bałagan. Potem wyszedłem, kupiłem trochę jedzenia dla siebie, zachowałem każdy paragon i wszystko podpisałem swoim imieniem. Tego wieczoru przy kolacji rodzice uśmiechali się porozumiewawczo, pewni, że w końcu zaczną oszczędzać bez złodzieja, który ich rzekomo wysysał. Kiedy poszliśmy wspólnie na zakupy, zachowywali się arogancko, wrzucając do koszyka najdroższe marki bez patrzenia na ceny. Woda gazowana Perrier, olej truflowy, kapsułki do prania Vizir. Przy kasie, gdy zobaczyli rachunek na 1600 zł, ich uśmiechy zniknęły. Ta Biedronka zdziera ludzi, wrzeszczał ojciec w domu. Nigdy wcześniej tyle nie kosztowało, a jednak kosztowało, tylko że oni nigdy wcześniej sami zakupów nie robili. Nawet w innych sklepach kupowali pokrojone owoce za 120 zł, kiedy całe kosztowały 20. Ktoś wcisnął im ekologiczną wodę źródlaną za 160 zł. Nabrali się na klasyczne gadki. To dla zdrowia, odmładza i zabiera bóle pleców. Przegapili wtorkowe zniżki dla seniorów, wszystkie promocje kup jeden, drugi gratis, wyrzucali paragony z kuponami, 50 zł na odwrocie i kupowali rzeczy, które w ogóle nie działały z naszą kuchenką elektryczną. Pod koniec miesiąca wydali 10 tysięcy złotych tylko na dwoje ludzi. Połowa jedzenia zgniła, bo nie wiedzieli, co trzeba trzymać w lodówce, a co nie. Było mi ich żal. Chciałem pomóc, ale za każdym razem, gdy próbowałem coś poprawić, krzyczeli na mnie: teraz chcesz nam pomagać po tym, jak nas okradałeś? Dobra, pogodziłem się z tym. Nadszedł dzień Wszystkich Świętych, kiedy cała rodzina miała przyjść na uroczysty obiad. Siedziałem w pokoju, gdy usłyszałem trzaskające drzwi samochodów i głosy gości. Głos ciotki niósł się przez ściany, zachwycała się jedzeniem, a mama zaczęła przechwalać się, ile to zaoszczędzili beze mnie. Darmo zjada. Usłyszałem, jak wszyscy siadają do stołu, a mama z dumą wylicza. Indyk za 160 zł, szynka w miodzie za 240 zł, Perrier dla każdego, puree z truflami, tacka owoców pokrojonych za 120 zł. Ciotka nagle zakrztusiła się wodą. 160 zł za indyka? Oszaleliście? W Lidlu są po 50 zł. Wtrącił się wujek. 120 zł za owoce? Wiesz, że arbuz kosztuje 20 zł w całości? Głosy zaczęły się nakładać. Na Wigilię kupiliście Perrier? Olej truflowy to ściema. Nawet nie ma w nim trufli. Czemu nie poszliście we wtorek? Zniżka seniora. Zeszłem cicho na dół i usiadłem na schodach, obserwując zamieszanie. Rodzice zaczęli się trząść pod lawiną rad. Dokładnie tych samych, które dawałem im od miesiąca. Mama rozpłakała się, że przecież tego nie wiedzieli, skąd mieli wiedzieć. Ciotka spytała zdziwiona, a czemu nie poprosiliście syna o pomoc? Ja mu piszę SMS co tydzień przed zakupami. Wujek przytaknął. No, zawsze mi przypomina o promocjach. Kuzynka dodała, że dzięki moim aplikacjom cashback zaoszczędziła setki złotych. A ciotka nagle rzuciła, a wy nazwaliście go złodziejem. Zapadła cisza. Mama szlochała, że nigdy nie oferowałem pomocy. Wtedy wyszedłem z telefonu w ręku i pokazałem im aplikację bankową. 60 tysięcy złotych przelewów za zakupy w ciągu 2 lat. Każdy paragon z moją zniżką pracowniczą, dzięki której rocznie oszczędzali 40 tysięcy. Wszyscy patrzyli na moich rodziców, a indyk za 160 złotych stygł na stole. Goście wyszli wcześniej, zniesmaczeni. Zostaliśmy we troje. Całe to drogie jedzenie zostało, a nikt już nie miał ochoty go jeść. Rodzice siedzieli chwilę w ciszy. W końcu ojciec odchrząknął. No, mogliśmy źle zrozumieć sytuację. Po prostu wróć do robienia zakupów jak wcześniej. Nie przeprosiny. Rozkaz. Jasne, powiedziałem. 200 złotych zaliczki za każdą wyprawę. Twarz mamy poczerwieniała. Ty jesteś naszym synem. Wzruszyłem ramionami i wróciłem do pokoju, robiąc sobie makaron instant. Myślałem, że